Witajcie, ja nazywam się Maciek Brzeziński, jesteście na kanale Auto PORADNIK i dzisiaj zobaczycie ciekawą alternatywę boksa dachowego, no generalnie sprzęt do przewożenia samochodem różnych rzeczy. A jest to platforma Thule Caprock, na której sobie właśnie teraz siedzę. To jest taki ni to kosz, ni to kratownica zakładana na dach samochodu o ładowności 150 kg, do której można przymocować różne rzeczy. A w jaki sposób można jej przymocować, no to wszystko to zależy od waszej wyobraźni, no bo można użyć uchwytów, dajmy na to rowerowych, żeby przewieźć rower. Można taki uchwyt przymocować bezpośrednio do tej platformy. Można przymocować uchwyty do nart. Można rzucić na to jedną, dwie, trzy wodoodporne torby, przytroczyć to siatką albo pasami i też można to wozić. Można kupić w markecie budowlanym kilka dużych płyt OSB i także położyć na dachu samochodu. Te płyty w żadną miarą nie zmieściłyby się do wnętrza, a zmieszczą się na dachu. No i fajnie. Pytanie, czy coś takiego, taka platforma ma jakieś wady. No, najpierw może Wam opowiem, jak to jest zbudowane. Otóż zbudowane jest to modułowo. Kupujemy pudło, które jest wcale nie takie duże. W tym pudle znajdujemy elementy do samodzielnego montażu. No to trochę jest tak jak w przypadku mebli z Ikei. Mamy bardzo dokładną instrukcję obrazkową, mamy podstawowe narzędzia. No i wiele ich nie potrzeba, bo to jest dwa klucze imbusowe, jeden klucz typu Torx. To wszystko mamy w zestawie. Gdybyśmy mieli w domu coś lepsze klucze, to bardzo fajnie, bo one nam się przydadzą. Na przykład klucz elektryczny albo wkrętarka, to przyspieszy pracę. No i generalnie składamy to tak jak meble. W przypadku tego samochodu i w przypadku montażu po raz pierwszy, no muszę się przyznać, że zmontowanie tego towaru zajęło mi i jeszcze jednemu człowiekowi 4 godziny. Przeszkodą jest ten samochód, bo to jest Dacia Jogger, która ma taki specyficzny bagażnik dachowy, takie relingi, które zamieniają się w bagażnik bazowy, czyli można je przemontować tak, że one są poprzeczne. Mają dosyć nietypowy przekrój. Do nich w zasadzie nie sposób przymocować normalnego na przykład uchwytu rowerowego. Thule daje radę, na stykal daje radę, czyli jest system, który pozwala przymocować coś do dachu tego samochodu, na przykład taką kratownicę, ale nie idzie to łatwo. No i też jakbym to robił po raz drugi, a nie po raz pierwszy, to poszłoby dużo szybciej. Charakterystyczną cechą tej platformy jest to, że ona składa się z modułów. Podstawowym modułem jest profil aluminiowy, który ma rowek typu T, to znaczy to jest taki rowek, w którym pasują elementy montażowe różnych bagażników. Niekoniecznie Thule, bo to jest standard, można powiedzieć, światowy. Do platformy w tym przypadku, to możecie zobaczyć, zamocowane są takie ścianki boczne. One wbrew pozorom nie są elementem standardowym. To nie jest standardowe wyposażenie tej platformy, to jest akcesorium opcjonalne.
Co to robi? To robi z tej platformy coś na kształt kosza bagażowego. Robi takie ścianki boczne, przednią, tylną. Teoretycznie one pozwalają, nie wiem, lepiej zabezpieczyć towar, który mógłby się ewentualnie przesunąć. Moim zdaniem akurat to świetnie wygląda i jakbym miał kupować tego typu bagażnik, być może do ładnego auta, dla samego wyglądu kupiłbym również ten zestaw tych ścianek bocznych. Natomiast już się dowiedziałem w praktyce, że niekoniecznie jest to do czegokolwiek potrzebne, bo na przykład jak chcę zamocować uchwyt rowerowy, to owszem mogę, ale muszę zdjąć tylną ściankę. No to trwa 5 minut, bo one są zamocowane na takie śruby z zewnątrz. Nie trzeba rozbierać całej platformy, żeby zdjąć taką ściankę. To są jedna zaślepka, druga zaślepka, jedna śruba, druga śruba, 2 minuty zdjęte. Koniecznie trzeba zdemontować tył, żeby zamocować szynę z uchwytem rowerowym, ale też warto zdemontować bok, żeby to po prostu łatwiej było wsunąć. One moim zdaniem w wielu momentach przeszkadzają. No i taki zestaw kosztuje 1600 zł, coś takiego. Wbrew pozorom naprawdę nie jest to potrzebne, a te ucha do mocowania bagażu, które widzicie, są przymocowane do tego relingu, można równie dobrze przymocować do szyny, która jest pod spodem, która się ukaże w chwili, gdy zdejmiemy ten cały reling. Wszystko tu jest oszynowane i do tych szyn można przymocować różne rzeczy. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, jest to nadspodziewanie cichy bagażnik. Można się zdziwić, że jest to naprawdę ciche. Być może dzieje się tak za sprawę takiego elementu aerodynamicznego, który jest z przodu. To jest element seryjny. Naprawdę nic nie trzeszczy, nie wyje. Można jechać 140 km na godzinę i jest to w miarę ciche. Tak naprawdę może nie jest to idealny samochód do sprawdzania, jak głośne są akcesoria, bo ten samochód jest dosyć głośny przy tej prędkości, ale serio, jadąc z taką prędkością po autostradzie, zdarzyło mi się zapomnieć, że cokolwiek wiozę na dachu, to akurat nie jest zdrowe. W każdym razie ten hałas mi nie przeszkadzał. Nie wiedziałem, nie miałem wrażenia, że na dachu coś jest i gwiżdże albo nadmiernie szumi. Nie. To się wszystko zlewa w jeden hałas. To raczej jest kwestia samochodu, bardziej samochodu niż bagażnika, także to jest super. Całość ma nośność 150 kg. Wyjątek to są tylna i przednia poprzeczne skrajne elementy, tylny i przedni, które mają, uwaga, 15 kg nośności. To oznacza, że nie wolno na tym stawać. Wolno stawać na bocznym elemencie. Ja to sobie po nim wszedłem i to się nie złamało. Na dach samochodu. Na tylny, na przedni raczej bym nie wchodził. To co wynika z konstrukcji elementu, który łączy te wszystkie rzeczy. Wydaje mi się, że to jest właśnie ten słaby punkt.
No ale tak to nie ma to większego znaczenia, no bo przecież i tak nigdy się nie zdarza, albo prawie nigdy się nie zdarza, że coś wieziemy akurat na tych skrajnych elementach, a środkowe w żaden sposób nie przejmują obciążenia. Moim zdaniem to jest bez znaczenia, trzeba tylko wiedzieć, że po tym się nie chodzi. O, to jest tyle. No dobrze, a co mi się nie podoba w tej platformie? No co mi się nie podoba, to jest cena. Ja rozumiem, że to jest tak, że no ja na przykład nigdy nie wydałbym na samochód tyle, ile jestem w stanie wydać na rower. Taką mam schizę i są ludzie, którzy wydają więcej na tego typu akcesoria bagażowe, niż warte są ich samochody. Ja to doskonale rozumiem, szanuję, super. Nie jeden samochód naprawdę dużo zyskuje, nie tylko praktycznie, ale i wizualnie, właśnie mając tego typu fajne rzeczy zamontowane na dachu, czy tam z tyłu, na klapie, gdzie bądź. W każdym razie, w zależności od wielkości, ta platforma, goła platforma kosztuje od 4400 zł do 5400 zł. No ale to nie jest tak do końca wszystko, co Wam będzie potrzebne do montażu. To jest w ogóle rozmiar S najmniejszy, to nie jest wcale mała rzecz. Ten duży, czyli XXL, to naprawdę musi być potężna platforma taka na sporego busa, minibusa. No ale tak, musicie dokupić elementy montażowe, które pozwalają przymocować elegancko platformę do belek dachowych, czy też do dachu samochodu. To może kosztować nawet 1000 zł. Teraz tak, te boczne ścianki, relingi, uwaga, 1600 zł bodajże, albo 1500, w zależności od rozmiaru. Ucha do montażu bagażu 120 za dwie sztuki. No akurat tu Thule mogłoby dać kilka sztuk, że tak powiem, w cenie, no ale chyba nie daje. Jakbyście chcieli siatkę, to znowu trzeba zapłacić za siatkę. I teraz uwaga, są też takie tutaj fajne gumy, które osłaniają te aluminiowe profile. Trochę chronią przed zniszczeniem, przed nie wiem, porysowaniem bagaż i trochę chronią sam profil. No są dwa. No, przydałoby się tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, powiedzmy, dobra, 6 by się przydało, ale jak chcecie mieć 6, to musicie sobie dokupić to też. Chociaż jest to wysokiej jakości guma, no ale cięta z rolki i to kosztuje bodajże 240 zł. Nie wiem, czy to jest za cały zestaw, czy za... no chyba nie za jeden raczej. O, i tak się zbierze, nie wiem, 7-8 tysięcy złotych. Jakbyście chcieli mieć jedną z tych fajnych toreb, którą, ale mam akurat jedną taką torbę za plecami, no to ta torba też kosztuje swoje 600-700 złotych. Ona jest o tyle fajna, że ona jest wodoszczelna, naprawdę ekstra. No i to wszystko naprawdę powoduje, że mamy na dachu rzecz, która zwiększa wartość samochodu. Kto powinien, uważam, rozważyć coś takiego zamiast boksa?
No, czasy się zmieniają i samochody są coraz wyższe. W zeszłym roku około połowa samochodów nowych sprzedanych w Polsce to SUV-y. SUV-y mają to do siebie, że mają 160-170 cm wysokości. No jak dołożycie do nich bagażnik bazowy, czyli belki, no i box, to się robi ponad 2 metry i nie można z tym wjechać do garażu. To trochę słabo. Jeśli macie taką platformę, to ona tam zwiększa wysokość samochodu o 10-15 cm i to jest wszystko. I z tym wjedziecie do garażu. Czyli możecie rozładować to, zdjąć z niej te torby, akcesoria, czy co tam wieziecie. Samą platformę zostawić na dachu i ona się zmieści do garażu. Jak już wiecie, można z tym jeździć, to jest wcale nie takie głośne. Pewnie jakiś koszt aerodynamiczny jest, ale bez przesady. Więc tak, wysoki samochód, coś do wożenia. No nie wiem, czy boks w tej chwili jest taki dachowy jest idealnym rozwiązaniem. No ale jakbyście chcieli na przykład przewieźć kajak, no to idealna sprawa. Jakbyście chcieli przewieźć rower, no to sobie po prostu przymocujecie do tego uchwyt i przewieziecie. I tak dalej, i tak dalej. Ktoś, kto dużo, często wozi różne rzeczy w samochodzie, na samochodzie i te rzeczy albo się nie mieszczą w środku, albo się z trudem mieszczą w środku, mogą się nie zmieścić w boksie dachowym, na przykład pudło, no to to jest rozwiązanie, o którym warto pomyśleć. Oczywiście nie ma nic złego w tym, że ta platforma trochę wystaje poza obrys dachu, tak jak jest w tym przypadku. I bardzo dobrze, bo ona właśnie do tego między innymi służy, że powiększa dach naszego samochodu. To łatwo sobie teraz wyobrazić, że na przykład mamy do przewiezienia rowery. No i no co, no mamy wąski dach i zmieszczą się 3 rowery i wszystko. A mamy na przykład 4. No i teraz jeśli mamy tego typu platformę, która nam nieco ten dach poszerza, to do tej platformy bezpośrednio do niej możemy przymocować uchwyty na przykład rowerowe, ale też narciarskie, jakie bądź. I co? No i w tym momencie nagle się robi się z dachu, który mieści 3 rowery, robi się dach, który mieści 4 rowery. Więcej nart, więcej rowerów, oprócz tego jakaś torba, cokolwiek bądź. Tak jak powiedziałem, wyobraźnia oraz odwaga jest jedynie ograniczeniem. No generalnie dla mnie poza ceną jest to hit, bardzo mi się podoba. Gdybym miał słowa, to bym chciał mieć coś takiego, nie wiem, czy bym kupił, bo to nie są tanie rzeczy. No ale tak jak mówię, jest to fajna rzecz, fajna alternatywa różnych innych bagażników dla osób, które rzeczywiście coś wożą, często wożą i mają za mały samochód albo za duży gabarytowy bagaż. No i tyle na dzisiaj. Ewentualnie rozważcie lajki, subskrypcje i do zobaczenia, mam nadzieję, wkrótce.